Wielkie przejęcie w Neonet. Ratunek firmy czy dokończenie dzieła zniszczenia? Premiera R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti, wydajność i cena. Majorana jeden, czyli krok w stronę komputerów kwantowych. Czyżbyśmy mieli do czynienia z Noblem? Wielki bunt graczy League of Legends oraz niespodziewany przewrót Overwatcha. Czyżbyśmy byli świadkami odkupienia? Z tej strony Fawoniusz i po pewnej przerwie wracamy z technikiem. Czy natomiast wracamy na stałe, o tym jeszcze powiem pod koniec, ale nie uprzedzajmy faktów. A teraz cóż, no zacznijmy więc. A zaczynamy od przejęcia na naszym rodzimym rynku. Pamiętacie jeszcze Neonet? Jeżeli nie, to szczerze się nie dziwię. Sieć ta już od dawna miała swoje problemy, które doprowadziły do postanowienia likwidacji sklepu już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym natomiast wrocławski sąd odrzucił wniosek upadłości, jednak nie powstrzymało to zamykania kolejnych i kolejnych sklepów z tej firmy. Dziś natomiast, był trzeciego lutego, kiedy to pisałem, na Twitterze x kom przekazano informację, iż to właśnie ta firma przejęła większość udziałów Neonetu. Obecnie informacja ta zamieszczona jest również w aplikacji tego sklepu. Neonet stał się częścią grupy x kom. Przejęcie większościowego pakietu udziałów to jedno z kluczowych wydarzeń w historii obu firm. Neonet nie jest już konkurentem x komu, teraz to część jednej grupy. X kom zarzeka się również, iż docelowo w ramach całej grupy będziemy dążyć do synergii między innymi w obszarze polityki zakupowej, obsługi zamówień oraz neuralgicznych z punktu widzenia efektywnego funkcjonowania biznesu obszarów front i back office. Tak więc nie zostało powiedziane, jakoby Neonet miał się po prostu stać częścią x komu, a jedynie współpracownikiem. Natomiast w komentarzach jeden z użytkowników spytał się, czy Neonet czeka rebranding na odpowiadający x komowi, na co otrzymał odpowiedź dość wymijającą, że na ten moment nie mogą zdradzać takich szczegółów. Tak więc, mimo że nie jestem ekspertem w dziedzinie, ja obstawiam, że pełne wchłonięcie Neonetu oraz pełne przekształcenie go w x kom to jedynie kwestia czasu. Z jednej strony szkoda, kolejny sklep, który znałem z dzieciństwa, się zamyka, z drugiej jednak cieszę się, że firma, która i tak miałaby pójść na stracenie, mimo wszystko będzie żyła, chociażby jako cząstka naszego polskiego podmiotu. A w międzyczasie premierę miała kolejna karta z rodziny R T X pięć tysięcy, tym razem R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti i po raz kolejny są z nią problemy. Aczkolwiek tym razem kontrowersje nie wzbudziła wydajność ani pobór mocy, a cena i dostępność, które okazały się być najgorszymi cenami i dostępnością w branży technologicznej od pamiętnego kryzysu kryptowalutowego. Sama karta prezentuje się nie najlepiej, wydajnościowo plasując się między R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti Super a R T X cztery tysiące osiemdziesiąt, co sprawia, że po raz kolejny przeskok generacyjny jest niewielki.
Do tego dochodzi cena, która w teorii powinna wynosić siedemset pięćdziesiąt dolarów, co daje okolice trzech tysięcy złotych. Natomiast na stronie Nvidii są to trzy tysiące dziewięćset złotych, aczkolwiek to i tak nie ma dużego znaczenia. Czy w takowej będzie się dało kupić tą kartę? Już teraz są z tym problemy, ponieważ na takim Morele kropka net można zobaczyć cenę pięć tysięcy trzysta złotych i jest to najtańsza dostępna oferta, jaką znalazłem. Oczywistością jest, że z biegiem czasu ta cena spadnie, a dostępność karty pod cenie, jaką ustaliła Nvidia, będzie osiągalna. Jednak kiedy wychodzi karta graficzna, która ma taką przebitkę między M S R P a ceną końcową, można się spodziewać, że i z dostępnością będą niemałe problemy. Choć to dopiero pokaże czas. Dajcie znać w komentarzach, czy na ten moment, kiedy oglądacie ten film, są już dostępne oferty poniżej pięciu tysięcy złotych, czy może jednak ta patologiczna sytuacja dalej występuje. Żeby przejść do następnego tematu, musimy poszerzyć nieco nasze horyzonty i skupić się na wszystkich kartach z rodziny pięć tysięcy oraz tym, co zostało nam odebrane. Kojarzycie może technologię PhysX? Jeżeli jesteście starszymi graczami, możecie jeszcze kojarzyć ten symbol ze starych pudełek z kartami graficznymi, ale co on dokładnie oznacza? Nie zagłębiając się w historię firm trzecich, jest to technologia, która pozwalała na wyświetlanie zaawansowanych efektów graficznych, takich jak dym czy roztrzaskane okna. Z perspektywy czasu wyszczególnienie takowych elementów może budzić lekki uśmiech, jednak technologia ta weszła w pierwszym dziesięcioleciu dwudziestego pierwszego wieku i była kojarzona z epoką Xboxa trzysta sześćdziesiąt czy PlayStation trzy. W przypadku komputerów PhysX wymagał do działania specjalnej karty obok procesora i karty graficznej, jednak z biegiem czasu w dwa tysiące ósmym roku do akcji weszła Nvidia, wykupując firmę Ageia, twórców technologii, i zaimplementowała to zastosowanie bezpośrednio w swoich kartach. Technologia ta była zastosowana w takich grach jak Assassin's Creed cztery czy Unity, trylogii Batman Arkham, Wiedźminie trzy, Enemy Froncie, Mirror's Edge'u czy grach z serii Metro. Napiszcie w komentarzach, czy graliście kiedyś w te gry. No właśnie, dlaczego cały czas mówię o tych grach w trybie przeszłym? Dlatego, że Nvidia postanowiła wycofać wsparcie dla tej technologii w najnowszych kartach graficznych. Wiadomo o tym było już wcześniej, natomiast dopiero teraz jesteśmy w stanie zobaczyć, z czym to się wiąże. Wierzcie lub nie, jednak gry z ubiegłych dziesięcioleci działają na kartach graficznych pięć tysięcy w, w tragicznych ośmiu dziewięciu klatkach na sekundę. W Borderlands dwa natomiast klatki chrupią do sześćdziesięciu, co z boku może nie brzmieć źle do czasu, kiedy nie przypomnimy sobie, kiedy ta gra została wydana oraz kiedy porównamy sobie te wartości do dziesięcioletniego już G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti. Jak to wygląda w bezpośrednim porównaniu? No cóż, no to ono nie powinno mieć sensu. Tym bardziej dziwi fakt, że dziesięcioletnia karta z wsparciem PhysXa bije na głowę konkurencję z R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt.
Sytuacja jest niesamowicie kuriozalna i prowadzi do zadania sobie pytania, czy niebawem będziemy potrzebowali dwóch różnych komputerów, żeby móc cieszyć się zarówno najnowszymi, jak i starszymi grami? Do tej pory to była największa zaleta komputerów. Pomimo biegu lat gry, które zostały wydane na P C, można odpalić nawet z najnowszą konfiguracją i posiadać jeden komputer, jedną myszkę, jedną klawiaturę czy jednego pada do wszystkich gier. Obawą jest prawdopodobieństwo, że taki stan rzeczy może ulec zmianie. Czyżby niebawem po raz kolejny była potrzebna dodatkowa karta, która przejmie obliczenia starszych chipów, które nie będą już wspierane przez producentów? Miejmy nadzieję, że nie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych obawach. Niezależnie od tego jest to wielkie L dla Nvidii i kolejny argument przeciwko zakupowi ich kart graficznych, szczególnie że A M D nie śpi, a my dostajemy coraz więcej informacji o nadchodzącym R X dziewięć tysięcy siedemdziesiąt X T. Na miejscu Nvidii wysoce zastanowiłbym się nad podejściem do sprawy. To samo muszę doradzić twórcom Ligi Legend. Riot Games już od jakiegoś czasu dokonuje dziwne ruchy. Skiny, zawartość taniego samochodu, zmiany w ekonomii, niedopowiedzenia marketingowe czy finalnie usunięcie skrzynek. To ostatnie doprowadziło do potężnych zawirowań w społeczności. Tak, dożyliśmy czasów, gdzie usunięcie lootboxów z gry prowadzi do niezadowolenia. To, co wymieniłem powyżej, to nie wszystkie problemy, na które narzekają gracze. Droga P R-owa Riotu od pewnego czasu jest równią pochyłą w dół, równocześnie odwrotnie jest z poziomem frustracji w graczy. Ta natomiast sięgnęła poziomu, gdzie nie możemy mówić już tylko o narzekaniu czy robieniu krytycznych filmów przez ligowych youtuberów, a o szeroko zakorzenionym buncie. Jedną sprawą jest fakt, że pod ostatnimi filmami Riotu zdecydowana większość ocen to oceny negatywne, jednak z tym mieliśmy już do czynienia z wieloma innymi sytuacjami, choćby z Overwatchem. Nigdzie natomiast nie widziałem sytuacji, w której społeczność była w stanie przerobić każdą wzmiankę od twórców gry na tematycznego gifa, chwytliwy cytat czy całe przerobione skiny do postaci działające w grze. Na ligowych socjalach roi się od przerobionych postaci na skrzynki i to nie tylko tych oryginalnych angielskich, ale dosłownie każdych. Moim faworytem jest natomiast cytat: nawet Mordekaiser, w tym uniwersum tyran i morderca, zostawia swoim ofiarom hextechowe skrzynki. Nice. Teraz tylko czas pokaże, jak zareaguje Riot. W tym wypadku brak reakcji raczej nie przejdzie. Społeczność jest nieźle wpieniona i jeżeli Riot dalej będzie brnął w wydawanie skinów za kilka tysięcy albo odbieranie graczom czegoś, co mieli, tak zwany bunt hextechowy będzie najmniejszym problemem Riotu. Oj, tutaj szybka aktualizacja, ponieważ twórcy wygląda na to, że przyznali się do błędu, a ich odpowiedź spotkała się z dość ciepłym przyjęciem.
Najśmieszniejszy w tym wszystkim jest fakt, że Riot Games po ostatnich poczynianiach dostaje ratio jeszcze z jednego miejsca, którym jest Overwatch dwa, czyli gra, która była dotychczas znana jako najgorzej oceniana produkcja w historii. Nie bez powodu zresztą. Start Overwatcha dwa był lekką kraksą, można by rzec, zarówno pod kątem monetyzacji, jak i rozczarowań. Jednak z roku na rok sytuacja regularnie ulegała poprawie do takiego stopnia, że na Steamie Blizzardowi udało się wygrzebać z ocen przytłaczająco negatywnych do w większości negatywnych, jednocześnie ostatnie recenzje są mieszane. To całkiem spora poprawa. Cieszę się donieść, że podczas ostatniego Overwatch Spotlight, które miałem zaszczyt restreamować wraz ze Svemem, Kuboldem oraz Teko, Blizzard zaprezentował gigantyczne zmiany, które wejdą do gry na przestrzeni następnych dwóch sezonów. I nie mówimy tutaj o zmianach w balansie, nowych postaciach czy mapach, te również zostały pokazane. Mowa tutaj o kompletnym przebudowaniu rozgrywki. Cały podstawowy tryb otrzymał gigantyczną nowość – perki postaci. Każda z czterdziestu dwóch obecnych w grze postaci dostanie po cztery perki, z czego w trakcie gry będzie mogła wybrać dwa. I nie są to perki na zasadzie plus dziesięć do damage'a. Niektóre perki to chociażby nowe umiejętności. Przykładowo najjaskrawszy przykład, Orisa dostała tarczę z Overwatcha jeden zamiast jej śmigła. Czy inny przykład, lekka śnieżyca, która spowalnia i rani wrogów, kiedy Mei jest w lodzie. Oczywiście nie wszystkie postacie dostały aż tak widoczne ulepszenia, jednak dla większości postaci wprowadzono umiejętności, które są przydatne i zmieniają rozgrywkę. Oczywiście Blizz musiał być sobą i wprowadził również goofy perki, takie jak <laughs> leczenie sojuszników waląc w nich młotkiem, ale to przemilczmy. To tylko cząstka tego, co zapowiedziano na następny sezon. Blizzard zapowiedział zupełnie nowy tryb Stadium, który ma być czymś, co połączy Overwatcha ze Smite'em, Ligą Legend czy Dotą. W grze będziemy grali jedną z jedenastu postaci z Overwatcha, jednak nie bez powodu nie dodano wszystkich bohaterów. Do gry zostanie dodany cały nowy system sklepu na wzór z gier z gatunku MOBA. W sklepie będziemy mogli zakupić nie tylko cyferki do statystyk, ale również całe umiejętności, które w normalnej grze nigdy nie mogłyby się pojawić, chociażby ze względu na balans. Tu natomiast deweloperzy nie patrzą na to, czy dodanie przykładowo stunującego rąbnięcia tarczą Reina, zdolnego zestunować cały team jednym uderzeniem, nie zniszczy balansu, bowiem więcej Blizzard sam wspomina, że interesuje ich o wiele mniej niż stworzenie czegoś, co po prostu da graczom fun. Każda postać będzie mogła kupić zarówno itemy globalne, jak i również przypisane stricte do niej. Oprócz tego w telegraficznym skrócie powróciły skrzynki, <laughs> Riot kolejne L dla was, jak i detale, które cechowały Overwatcha, takie jak ramki wokół awatarów. Jednak to są już pierdoły, które docenią jedynie starzy gracze z Overwatcha jeden. Ciężko jest mi to wszystko skrócić do jednego podpunktu i tak sporego, jak się okazuje, materiału, dlatego osoby, które zainteresowały się tematem, gorąco zapraszam na kanał Aces Showdown, którego sam jestem współprowadzącym.
Link będzie w przypiętym komentarzu. Dajcie koniecznie znać, czy według Was Overwatch powraca na dobre tory, czy może jednak jest to tylko chwilowy zryw Blizzarda, który niebawem znowu przejdzie na coś w rodzaju Overwatcha trzy. Jestem bardzo ciekawy opinii osób, które nie siedzą w community Overwatcha. A na koniec, jeżeli wszystko okaże się czymś więcej niż pierdzeniem marketingowe, sprawa noblowska. Microsoft ugotował, a przynajmniej takie można odnieść wrażenie. Od razu uprzedzam, nie jestem ekspertem w dziedzinie kwantowej, dlatego też moje podejście do materiału będzie wysoce pobieżne, jednak to, co za chwilę usłyszycie, na pewno przykuje waszą uwagę. Szybkie T L D R. Jak w założeniach działa komputer kwantowy w porównaniu do tradycyjnych komputerów? Procesor komputera działa na prostej zasadzie zera i jedynek. Prąd płynie albo nie płynie. To dość proste działanie jednostki bitów. Komputer kwantowy natomiast komplikuje ten proces, dodając do tych dwóch wartości trzecią, tak zwaną superpozycję, gdzie prąd jednocześnie płynie i nie płynie. Można powiedzieć, że do zera i jedynki dodana została połówka. W taki oto sposób powstaje nowa jednostka, bit kwantowy, znany jako kubit. Nie bez powodu jednak do dnia dzisiejszego o komputerach kwantowych mówi się jak o science fiction, ponieważ komputery kwantowe mają jedną dość znaczącą wadę. Przez swoje superpozycje są wielce podatne na zakłócenia, co sprawia, że do tej pory nie powstał żaden komputer, który mógłby w jakikolwiek sposób przypominać obecne komputery bądź zastąpić je na szerszą skalę. I tu cały na biało wchodzi Microsoft ze swoją nową technologią, która ma za zadanie przeciwdziałać zakłóceniom superpozycji. Majorana. Nie będę zagłębiał się w detale techniczne, jednak jedyne, co trzeba wiedzieć, to że Microsoft chwali się stworzeniem nowego materiału Majorany, która ma gigantycznie przyczynić się do rozwoju technologii komputerów kwantowych, pozwolić na ich ustabilizowanie oraz obiecujący rozwój całej dziedziny. Komputery oparte na Majoranach mają być o wiele szybsze od dotychczasowych najmocniejszych komputerów, przynajmniej w teorii. Gdyby tak faktycznie się stało, byłaby to sprawa noblowska. Komputery kwantowe to rozdział, którego jeszcze nie znamy, co sprawia, że możliwości komputerów kwantowych są gigantyczne. Jednak sprawia też, że wszystko, co zostało powiedziane, dalej pozostaje w sferze fikcji. Przynajmniej do czasu, kiedy Microsoft zaprezentuje realne działanie swojego chipu. Szczególnie, że rozwój technologii już dawno wychodzi poza sferę gier czy programów graficznych, wchodząc w rejony sztucznej inteligencji oraz generowanego przez nią kontentu. Wyobraźcie sobie moment, w którym możecie porozmawiać ze sztuczną inteligencją, która nie jest ograniczona przez moc procesorów.
Sztuczną inteligencją, która posiada nieskończone zasoby obliczeniowe. Sztuczną inteligencją, która kiedy powiesz zrób skrypt do filmu, zada kilka pytań i wypluje scenariusz do choćby materiału, który oglądacie. Spokojnie, ten film nie jest stworzony przez A I. Obecnie już ma to miejsce, natomiast dalej są sytuacje, w których sztuczna inteligencja nie do końca sobie radzi. Czyżby w końcu sztuczna inteligencja, którą kiedy poprosisz o przepis na lekarstwo na raka, to po chwilu, w chwilach wypluje wam gotowe rozwiązanie? To może brzmieć jak science fiction, jednak czy nie jest to możliwe? To pokaże dopiero czas. Osobiście jestem sceptyczny, słuchając o takim przyroście wydajności, jednak nie wykluczam możliwości wykorzystania technologii Majorany na szerszą skalę. Coraz szerzej mówi się o osiągnięciu szklanego sufitu wydajności dotychczasowych komputerów, szczególnie patrząc na ostatnie premiery Nvidii. Czy w takim razie komputery kwantowe dzięki technologiom Microsoftu mają szansę zastąpić dotychczasową technologię? No jak najbardziej, jednak byłbym sceptyczny, twierdząc, że stanie się to z dnia na dzień. A na koniec, aż wam się pokażę, szybka informacja tycząca się w zasadzie to mojej osoby. Za okolice trzech, czterech miesięcy czeka mnie dość ważny egzamin, więc przez ten czas filmy nie będą pojawiały się aż tak regularnie jak dotychczas, no nie licząc tego, bo tutaj akurat złapała mnie choroba. Chciałbym się skupić na projektach, których jestem częścią, niekoniecznie na tym kanale. Oczywiście na tym kanale również chciałbym się skupić, natomiast jeżeli czas mi na to nie pozwoli, no to nie jest on z gumy. Nie rozciągnę go. Dlatego najprawdopodobniej przyszłe filmy nie będą pojawiały się aż tak często. Mówię wam to w tym miejscu, żeby później nie było niedopowiedzeń. Wiem, powtarza się sytuacja z maturalnego dwa tysiące, dajmy na to, którego to było, dwudziesty trzeci? Chyba. Postaram się, żeby tym razem tak nie było. Ale po prostu chciałbym gdzieś powiedzieć, że może pojawić się w ciągu najbliższych miesięcy przerwa w filmach, więc jak zniknę, to wiecie, gdzie jestem. To na tyle ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!